System opieki długoterminowej w Polsce od lat przede wszystkim jest niedofinansowany, brak koordynacji i to nie tylko na poziomie ministerialnym, ale również w regionach. Nie ma takiej opieki, która by zagwarantowała pacjentowi jak najdłuższe utrzymanie go w środowisku domowym i płynne przejście w razie potrzeby do środowiska stacjonarnego. My nie możemy mówić w opiece geriatrycznej, że musimy budować zakłady opiekuńczo-lecznicze czy domy pomocy społecznej. My już w jakimś zakresie mamy tą zbudowaną infrastrukturę. Nam potrzeba koordynacji w zakresie tej domowej opieki nad seniorem. Jest to możliwe, tylko musi być koordynacja z wielu płaszczyzn. Współpracy zarówno lekarzy, pielęgniarek, POZ-ów, nieoceniona rola POZ-ów, bo pacjent, jeżeli się coś z nim dzieje w środowisku domowym, w pierwszej kolejności trafia do lekarza POZ-u. Pacjent geriatryczny jest obciążony wieloma sytuacjami, które na co dzień się zdarzają w jego życiu, na przykład upadkami, na przykład złamaniami. Bardzo często pomijany problem w tej chwili, a bardzo często występujący osteoporozy. Wiemy, że są programy lekowe dla pacjentów, którzy kwalifikują się do nich, ale też wiemy, że na 16 województw tylko w niewielkiej ilości ten program jest wdrażany. Pacjenci bardzo często nie wiedzą o możliwościach leczenia czy opieki nad nimi. No, ta koordynacja i ta wiedza na pewno pozwoliłaby wielu specjalistom opieki długoterminowej wdrożyć do pacjenta do zarówno takich programów, jak i innych, po to, żeby mógł jak najdłużej funkcjonować w środowisku domowym. Wiemy, że każde powikłanie, na przykład złamanie w przypadku powikłania osteoporozy, prowadzi do niesamodzielności naszego seniora, a to powoduje, że on szybciej niż powinien jest przekazywany do opieki stacjonarnej, która jest dużo droższa od opieki domowej, środowiskowej. Są pacjenci, którzy potrafią wiele lat nie wychodzić ze środowiska domowego. Wydaje się to abstrakcją i absurdalne, ale niestety tak jest i nie wiedzą, z jakich źródeł mogą korzystać i pozostają sami sobie. Drugą taką bolączką jest brak rozpoznania konkretnych problemów, indywidualne podejście do seniora. Są seniorzy aktywni, którzy wiedzą, jakie podjąć działania i jak funkcjonować w społeczeństwie, żeby jak najdłużej zachować tą sprawność zarówno fizyczną, jak i intelektualną, bo ona jest bardzo ważna, ale są seniorzy, którzy, jak wspomniałam, są zamknięci w środowisku domowym i niestety ta sprawność poznawczo-ruchowa u nich znacząco się obniża. To powoduje, że oni się szybciej starzeją, wymagają większych nakładów na finansowanie usług zarówno zdrowotnych, jak i społecznych, no i niestety szybciej trafiają do środowiska stacjonarnego.